Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's trzy i próbujemy pobyć teraz noc szóstą. Jadę... <laughs> Dzisiaj przejechałem łącznie od trzecia, czwarta, piąta noc i teraz jadę szóstą. W ciągu, nie wiem, godziny półtorej.
Uh, hello, hello. Uh, this is just to inform all employees that due to budget restrictions, the previously mentioned safe rooms are being sealed at most locations, including this one. Work crews will be here most of the day today, constructing a false wall over the old door face. Nothing is being taken out beforehand, so if you left anything inside, then it's your own fault. Management also requests that this room not be mentioned to family, friends, or insurance representatives. Thanks again, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Okej, więc tutaj nam się niszczy wszystko ekstremalnie szybko. I gościu coś tam wspominał yy, o tym, o tym safe roomie całym, że nie wolno tam wprowadzać żadnych y, u, klientów, tylko należy tam trzymać, y, y, że to jest miejsce na, y, że tak powiem, equipment. Już po mnie. Że to jest miejsce na przetrzymywanie rzeczy i to jest miejsce dla pracowników, ale nie na ich spotkania towarzyskie czy coś w tym stylu. O, oh, crap, no to fajnie. To jest pogrom. To jest pogrom. Już jest po mnie. Springtrap pewnie zaraz tu stoi za drzwiami. Okej. Wszedł do jakiegoś szybu wentylacyjnego, ale ja go zamknąłem na szczęście, więc możliwe, że tutaj mu się nie uda przyjść. Jest za blisko jak na drugą godzinę. Stanowczo za blisko. Nie widzę go. Może być już po mnie. Może być już bardzo po mnie. Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, na ile inteligentny... Kurde, kamera przestaje mi nagrywać. Nie wiem, na ile inteligentny on jest. Jeżeli zniknę z ekranu, to bardzo przepraszam, no. A, fuck. On tam biegł. On tam biegł. Jest piąta. Jest piąta. Jest piąta. Jest piąta. Jest piąta. Jest piąta. Jest piąta.
Fuck! Piąta, come on! Damy radę, tutaj chyba to... Fuck! O piątej! Springtrap! Okej, jestem z powrotem, nagrywam telefonem, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale... I nie wiem, ile mam miejsca na telefonie, ale zobaczymy, jak to będzie. Czy jeżeli patrzę długo na kamerę, to wtedy mi się szybciej psuje? Może muszę ją jakoś oszczędzać. To by, to by mogło mieć sens. Nie, Springtrap, tam nie idziemy. Tam nie idziemy. On chciał mnie zajść od tylca, że tak powiem, naokoło mnie przejść. Jednym szybem wentylacyjnym by się do mnie dostał. Okej. Zapraszamy tutaj. Serdecznie zapraszam. Wlazł do szybu! Połknął haczyk. Mogłem naprawić wszystko, fuck. Nie zdążę, zaraz wyjdzie. Wiedziałem, że wyjdzie! Nie zdążę. Okej, jest tutaj. Jest dobrze. Znowu jest w szybie, więc naprawiamy wszystko, żeby wszystko było sprawne. O kurwa, on już wyszedł. Dobra. Fuck! Fuck! Koniec, już! Okej, nie wiem, gdzie był, ale jest teraz tutaj, jest dobrze. On się za szybko przemieszcza. Za szybko. Mam nadzieję, że to oszczędzenie kamery coś daje. Ja mam nadzieję taką cichą. Kurde kukiełka, fuck! Odejdź! Odejdź, spieprzaj! Nie patrz na mnie tym wzrokiem, odejdź, proszę cię, odejdź. Go away! Jest tutaj, jest tutaj, mam go. Fuck! Fuck! Pięknie. Wszystko z dupy do dupy i na dupę. No. Jeszcze raz. Gdzie on jest? Fuck.
Hello.
Aha, on jest tu w szybie, dobra. Teraz... Chica tu jest, no właśnie. Reboot all, póki jest w szybie. To nam kupi trochę czasu i działalności całego systemu. Całego. Jeszcze nie wyszedł stamtąd? Teraz wychodzi. Jest dobrze. To dobrze. Cieszymy się.
Hi.
Dobrze, Springtrap. Haha. Jest super. Jest świetnie, jest cac. Czy ja zamknąłem ten szyb? Zamknąłem. Dobrze, jest cacy. Trzymamy go w kropce. Bo wiecie, już nawet... Już nawet kij z obrazem, ale żeby... Żeby dźwięk działał. To jest ważne. No i wentylacja. No w sumie wszystko jest ważne. Dobra, okej, nie. Wszystko jest ważne. Jest czwarta. Ale daleko go trzymamy, jest dobrze. Oj, oj, oj. O, Freddy! O! Zamykamy to, bo on już... On już jest zbyt blisko. A, shit! On jest zbyt blisko. Fuck, wszystko mi się znowu spieprzyło. Nie, jest piąta. Problem. Kurde, Springtrap! So close! Jest w szybie. To dobrze. Nie ruszamy się, dopóki nie wyjdzie z szybu. Szybko wyszedł. A, fuck! O kurwa. No to się posrałem na różowo. Nie waż się, nie przejdziesz sobie skrótem. Wal się. Ta technika nie jest zbyt dobra, może jednak. Sprawdza się, jeżeli on nie rusza dupy z miejsca, ale... Ja pierniczę, nie. Przesrane. W którym on jest... W którym jest szybie? W którym on jest szybie? Szyb! Który? Szybko! Pokaż mi, w którym on jest szyb. Fuck, on chyba już tutaj jest. Jak lisia z tego uniknąć, co? O! Okej, Springtrap jest daleko. Naprawimy tak, bo tak jest dużo szybciej. Możliwe. Ach. Och, shit. Dobra, wszystkie trzy działają, to tak będzie najszybciej. Dobra. Okej. Damy radę w końcu, musimy. Nie, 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 kurwa! Ty nadęta lalo, spieprzaj. Jezu, co za... O, nie, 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 nie! Springtrap! Kurde! Proszę, zdąż! Jest piąta, proszę! Come on! Come on! Wbijaj tą szóstą! Jest! Ha! Jest!
O! Na styk. Fazbear's Fright płonie. Nowa atrakcja bazowana na starożytnej pizzerii spłonęła tamtej nocy. Służby nie mogły... Yy, yy, co? Co? Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o fabułę Five Nights at Freddy's trzy. I tutaj na gazecie widzimy wiele szczegółów, które jeszcze sobie potem odczytam, ponieważ yy, nie doczytałem do końca. Yy, ostatni tekst mówi, że znalezione niektóre ocalałe rzeczy zostaną sprzedane na publicznych aukcjach i widzę tutaj otwartą furtkę do kolejnych gier z serii Five Nights at Freddy's, ym, a nie zakończenie. Yy, dodatkowo brzegi na gazetach, które zazwyczaj, te rozmyte oczywiście, które zazwyczaj mówiły tam bla bla, nie ma szans na przeżycie nocy, bla bla, masz małe szanse na przeżycie do czwartej czy coś takiego. Ym, dosłownie tam mówiło bla bla. <laughs> To tutaj są właściwie fakty, które ludzie mogą odczytać i na przykład to, że ym, model lisiastego Scott zrobił na laptopie w czasie swojego dwudziestoczterogodzinnego jakiejś podróży gdzieś. No i jest tu dużo różnych faktów, które możliwe, że wam wstawię na Facebooka i przetłumaczę jak ten, bo sam jestem ich ciekaw. Przy okazji chciałbym serdecznie podziękować Mandziowi za to, że no z tego co się dowiedziałem od was mnie polecił w ostatnim filmie. Sam nie oglądałem, ponieważ nie chciałem sobie spoilerować całej gry. Yy, ale bardzo miło z jego strony, dziękuję za to serdecznie i cieszę się, że po prostu jest też na YouTubie ktoś, kto poza mną inter- zainteresował się fabułą Five Nights at Freddy's tak na serio i wziął tą grę tak bardziej na poważnie niż cała reszta. Udało się! Mamy dwie gwiazdki! A trzecia jest za to za siódmą noc? Nam dodało coś w ekstra? Jumpscares. Kurwa. <laughs> Mogłem się spodziewać, że będzie dźwięk. Słodkie! Nie słodkie! Nie słodkie! Nie słodkie! Nie słodkie! Słodkie! Okej, więc mamy kolejną minigames, tu jest jeszcze jumpscares, cheaty i animatrony, okej. A noc szósta jest dalej nocą szóstą. Czyli to jest co innego, to nie jest noc siódma, jest gdzie indziej. Więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Dzięki wielkie za, za, za tyle komentarzy pod pierwszym filmem, bo teraz nagrałem cztery naraz, więc wyłączam nagrywanie, to nieważne. No i dzięki za wszystkie podpowiedzi, których w ogóle nie używałem, bo <coughs> bo ich tak naprawdę unikałem i starałem się uniknąć. Więc to było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!